Witam Was, Kamila Ślimaki. Pamiętacie, że pokazywałam Wam kasztan jadalny, który miał kwitnąć i miałam Wam pokazać, jak on kwitnie. Więc teraz już lecimy dalej z tematem. Zobaczcie, jeszcze tutaj są te pręciki takie przy gałązkach. To są kwiaty, które będą kwitnąć. To tutaj przesuwam dalej i zobaczcie. Zobaczycie zaraz, jak kwitną kasztany jadalne. Jeszcze sekundka. I proszę bardzo, macie widok na kwiaty kasztana jadalnego. Właśnie te takie jak puszek wyglądają z daleka, ale to są ich kwiaty jadalne. Ich kwiaty yy, tych kasztanów. Z tego będą owoce. Zobaczcie. Tak wyglądają. No tak. Przesunę Wam dalej. Tu zobaczcie. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Także jak będą owoce, będą zaczynać owocować, to też pokażę filmik na ten temat. Nieraz te kasztany jeszcze nagram w różnej fazie, bo już pamiętacie, że nagrywałam kasztany jadalne, ale pokazywałam, jak one, co pokazywałam? Na początku pokazywałam, że już są liście zielone, tu wyraźnie widać, liście zielone i tak dalej. A teraz już jak kasztany kwitną. Zobaczcie sobie. Jaki piękny widok na liście, a tu macie, jak dopiero będą kwitły. Także tak to wygląda. O, proszę bardzo, tu będą kwitły, jeszcze się rozwijają. Proszę, kasztany jadalne. To są drzewa kasztanów jadalnych. O, zobaczcie, piękny widok tu. O, widzicie to? Co ja widzę? O, No dobra, życzę teraz już naprawdę miłego oglądania i do kolejnego wideo. Ja wam, żeby nie były te filmy nudne, to wam nagrywam takie właśnie krótsze filmy, ponieważ żeby nie przynudzać. Aczkolwiek zrobię kiedyś dłuższy filmik na ten temat, bo będę więcej opowiadać o kasztanach jadalnych. Jeszcze wam powiem, jakie są uroki tych kasztanów jadalnych, czyli jak smakują i tak dalej. O owocach troszkę opowiem. Zbiór tego pokażę, tych owoców. Zobaczycie, jak one plony owocu kasztana jadalnego, jakie mają koszulki i tak dalej. I zrobimy sobie jedną rzecz. Pokażę Wam różnicę. Wezmę jednego liścia albo kilka liści zielonych jeszcze z kasztana jadalnego oraz kasztanowca takiego z parku. I Wam pokażę różnicę, jaka jest między kasztanowcem a kasztanem jadalnym. Po prostu po czym można poznać te drzewa, że to jest kasztan, a to jest kasztan jadalny. Yy, kasztan jadalny od kasztana kasztanowca się różni liściem. Liściem, korą i tak dalej. Ale kory to Wam nie pokażę, ponieważ przecież bez przesady, chyba że gałązkę yy, kasztanowca bym wzięła z parku, no to ewentualnie mogę tak zrobić. A przecież drzewa Wam nie przyniosę. Nie ma takich cudów i nie ma takiej możliwości. Chyba że zbiorę kasztana yy, od kasztanowca i posadzę i wtedy sobie zobaczymy różnicę, ale takiego ogrodu <laughs> dużego to nie mam, żeby takie rzeczy posadzić, tylko żeby widzieć różnicę, to bez przesady, to już byłaby wielka przesada z mojej strony. Takie wielkie drzewa są na dziesięć metrów w górę, albo i lepiej, zobaczcie. A rozpiętość drzew jest na no, kolejne dziesięć. Bardzo rozpięte drzewa są, potrafią tworzyć tak zwane parasole. Także zobaczcie sobie, tak ładnie wyglądają. No. Dobra, na tyle, życzę miłego oglądania i cóż, łapeczki w górę i do subskrypcji zapraszam.